Witam Cię w pierwszej lekcji tygodnia piątego na kursie Listen and Speak English na poziomie A1. W tym piątym tygodniu tematem, którym będziemy się zajmować w części grammar, w części poświęconej gramatyce, to zaimki wskazujące these oraz those. Zaimki wskazujące to słówka, za pomocą których wskazujemy, używamy ich, gdy wskazujemy obiekty, przedmioty, ludzi, rzeczy. Do tej pory poznaliśmy już wcześniej dwa zaimki wskazujące, this oraz that. Natomiast teraz w dzisiejszej lekcji poznamy dwa inne zaimki wskazujące, these oraz those. Będą one nam potrzebne do tego, by wskazywać. Oczywiście nowa porcja słówek w części vocabulary oraz to wszystko, co przyswoimy w sobie w części grammar, poćwiczymy w części sentences, gdzie są zdania do powtórki. Zacznijmy lekcję. Przed nami 10 nowych słówek wraz z krótkim wyjaśnieniem. Najpierw 4 rzeczowniki, potem 3 czasowniki, 2 przymiotniki oraz jeszcze takie słówko dodatkowe only. Zobaczmy, najpierw przyjrzyjmy się czterem rzeczownikom. Wszystkie z nich to rzeczowniki policzalne, dlatego są poprzedzone przedimkiem nieokreślonym. Wszystkie z nich, ponieważ zaczynają się na spółgłoskę. Pierwszy z nich to dłoń, czyli część ciała, a hand, a hand, policzalny rzeczownik. Tutaj w wymowie, w zapisie fonetycznym wymowy, tutaj ten motylek, czyli coś pomiędzy A i F w wymowie, nie hand, ale hand. Tak się powinno wymawiać w ten sposób, hand. Drugi rzeczownik to część, czyli a part, a part. Część jest to jedno z niewielu słówek w angielskim, które wymawiamy w ten sposób, jak jest to zapisane. Part, z tym, że to ry może bardziej miękko, nie part, ale part, part w ten sposób. Część, tak jak część pierwsza, druga, trzecia i tak dalej. Kolejny rzeczownik, tydzień to a week, a week. Znamy tą zasadę, że dwie literki e to i, week. I czwarty rzeczownik to miejsce, czyli a place, a place w ten sposób. Miejsce. Następnie trzy czasowniki, przyjrzyjmy się im. Znaleźć, czyli to find, to find. Znaleźć kogoś, coś znaleźć, tak? Zgubiłem coś, muszę znaleźć. W ten sposób byśmy użyli takiego czasownika. Takie podstawowe, bardzo często używane rzeczowniki znaleźć. Także dawać, czyli to give, to give. W ten sposób dać komuś coś, dawać komuś.
I czasowniki, forma bezosobowa tutaj z tym to. I trzeci czasownik, przepraszam, powiedzieć, czyli to tell. To tell. Tutaj w nawiasie dopisałem powiedzieć komuś, ponieważ używamy tego czasownika w ten sposób, że używamy to tell, powiedzieć, albo na przykład powiedz mi, tell me, tell me, powiedz mi, tak? Czyli po tell następuje osoba albo właściwy zaimek, które poznamy później, tak? Ale po tym czasowniku używamy osoby. Osobny czasownik jest to say, który jest także inny czasownik to say, który używamy, gdy po nim następuje co mówimy. Powiedzieć kawał, dowcip, powiedzieć coś miłego, opowiedzieć historię, powiedz dzień dobry i tak dalej. Ten akurat używamy, gdy po tym tell następuje osoba, czyli to tell i dalej komu mówimy coś, tak? W ten sposób. Będziemy też mówić jeszcze o tym później, właściwie będziemy omawiać szerzej także ten czasownik. Następnie przymiotniki czarny, czyli black, black, czarny, czarny samochód, black car, black cat, czarny kot i tak dalej. I tutaj podobnie jak w słówku hand, także ta wymowa powinno się właściwie wymawiać pomiędzy A i E. Black. Długi przymiotnik long, long w ten sposób, długi. No i ostatnie słówko tylko, czyli only, only w ten sposób. I moglibyśmy powiedzieć, nie wiem, ma tylko 10 lat, only 10 years old, w ten sposób. Tylko 15 minut na przykład, tak? Only 15 minutes, tylko tyle zajmuje ci zrobienie na przykład zadania domowego w ten sposób, czyli to byłoby to słownictwo na dzisiaj. These and those, czyli te i tamte. Jest to pierwsza część gramatyki tego tygodnia piątego i ona ma tą samą nazwę. Będziemy w niej omawiać właśnie te zaimki wskazujące these i those. Używamy ich, kiedy chcesz wskazać, owszem, ale nie jedną, ale więcej niż jeden przedmiot lub więcej niż jedną osobę. Ponieważ zaimki wskazujące, te za pomocą których wskazujemy jeden obiekt, już poznaliśmy, czyli this oraz that. Już wcześniej je omawialiśmy, natomiast tutaj te dwa używamy, gdy chcemy wskazać więcej niż jeden obiekt. Zobaczmy.
These, bo taka właściwa jest wymowa, tutaj to TH jako the lub w uproszczeniu d, czyli these łatwiej, bądź właściwie these. W ten sposób jakbyśmy się chcieli uśmiechnąć leciutko, czyli these i takie rozciągnięte i these, przedłużone lekko, tak? These. Te bądź ci. Używamy go, gdy są blisko na wyciągnięcie ręki. Natomiast drugi, those, używamy, gdy coś jest w większej odległości od nas, gdzieś dalej, po drugiej stronie ulicy, kilka metrów od nas, gdzieś w dalszej stosunkowo odległości. I tutaj to those wymowa, those, czyli pisownia taka oraz wymowa the w ten sposób, those bądź those byłoby takie łatwiejsze, prawda? Those, oh, those, czyli tamte, tamci, tamci ludzie, tamte samochody, tamte zwierzęta i tak dalej, gdy coś jest dalej, czyli these blisko, those daleko, tak w uproszczeniu wskazujemy. Idźmy do punktu drugiego. Różnica w wymowie między this, czyli ten, ta, to, this i these, ci bądź te, jest taka, że w zaimku this samogłoska i jest wymawiana jako krótkie y, czyli this, y, this w ten sposób, a these wymawiamy e jako długie i, these w ten sposób. Podobnie jak wtedy, kiedy uśmiechamy się do zdjęcia, więc o tym już mówiłem, tak? Czyli różnica this, ten, jeden obiekt i these, te, przedłużone jako i. Ok. Punkt trzeci. These i those, te i tamte, ci, tamci, wskazują na więcej niż jedną rzecz, zwierzę, osobę, więc zawsze użyjesz z nimi czasownika to be w formie are, czyli są, ponieważ jest to liczba mnoga, tak? Oraz użyjesz liczby mnogiej rzeczownika, dodając odpowiednią końcówkę. No więc zobaczmy to na przykładach z użyciem these, czyli blisko, these. Powiemy tak, na przykład to są moi przyjaciele, tak? These are my friends. Mówiłem o tym, że are, dlatego że to jest liczba mnoga. No i przyjaciele, friends, tutaj liczba mnoga z końcówką s, tak? These, ci są moimi przyjaciółmi, czyli ci są moimi przyjaciółmi, to są moi przyjaciele, powiemy potocznie w języku polskim, tak? Dosłownie, ci są moimi przyjaciółmi. Te książki są nowe, czyli these co? Books, w ten sposób także możemy powiedzieć, te książki, these books w liczbie mnogiej są, czyli are new, są nowe, w ten sposób.
Kolejny przykład. Ci mężczyźni są bardzo starzy. These men are very old. These men are very old. Ci mężczyźni są bardzo starzy. Czyli blisko. I teraz przykłady. Those, czyli gdy mówimy coś jest w większej odległości, w liczbie mnogiej. Pierwszy przykład. Tamte kobiety są piękne. Those women are beautiful. Czyli tu jeszcze z poprzedniej lekcji liczba mnoga women, kobiety, are beautiful. Tamci ludzie są młodzi. Those, tamci people are young. W ten sposób. No i tamte pudełka są zbyt małe. Those boxes are too small. W ten sposób, czyli byłyby to przykłady użycia bardzo prosto. I ostatni punkt, punkt czwarty. W angielskim nie ma osobnego słówka czy. Ok? Więc gdy zadajesz pytanie o jakieś rzeczy lub osoby, to tworzysz je przez przestawienie wyrazów, czyli inwersję. Inwersja to coś, co to słówko często będzie się padało, jeżeli będziemy mówić o pytaniach, ponieważ pytania często w angielskim powstają poprzez inwersję, czyli przestawienie wyrazów. Zobaczmy na przykładzie. To są moi przyjaciele. Powiemy: these are my friends. I teraz pytanie, czy to są twoi przyjaciele? Tak jak powiedziałem, w języku angielskim nie ma osobnego słówka czy, stąd po prostu stosujemy inwersję, czyli to are biegnie nam na początek wyrazu przed to słówko these, czyli zobaczmy, jak to wygląda. Are these your friends? Czy to są twoi przyjaciele tutaj, tak? Are these, czy ci są twoimi przyjaciółmi w ten sposób, tak? Czy to są twoi przyjaciele? Przykład drugi. Tamci chłopcy są młodzi. Those, tamci, boys are young. W ten sposób. I inwersja polega na czym? Że to are, są, biegnie na początek zdania i w ten sposób tworzymy pytanie. Czyli czy tamci chłopcy są młodzi? Zaczynamy od are. Are those boys young? W ten sposób będzie wyglądało pytanie. Więc tutaj, jeżeli używamy czasownika to be, czyli być, i z nim formułujemy, budujemy zdania, no to pytania będą tworzone poprzez inwersję, czyli przestawienie tej cząstki być właśnie na początek zdania i od niej zaczynamy pytanie. Are those boys young? Czy tamci chłopcy są młodzi?
Powtórz za mną kolejno najpierw 10 słówek, a następnie 15 zdań. Pierwsze. Dłoń. A hand. A hand. Dłoń. Część. A part. A part. Część. Tydzień. A week. A week. Tydzień. Miejsce. A place. A place. Miejsce. Znaleźć. To find. To find. Znaleźć. Dawać. To give. To give. Dawać. Powiedzieć komuś. To tell. To tell. Powiedzieć. Czarny. Black. Black. Czarny. Długi. Long. Long. Długi. Tylko. Only. Only. Tylko. Teraz zdania. To są moi przyjaciele. These are my friends. These are my friends. To są moi przyjaciele. Tamte pudełka są zbyt małe. Those boxes are too small. Those boxes are too small. Tamte pudełka są zbyt małe. Te książki są nowe. These books are new. These books are new. Te książki są nowe. Czy tamci chłopcy są młodzi? Are those boys young? Are those boys young? Czy tamci chłopcy są młodzi? Proszę, daj mi tamten długopis. Give me that pen, please. Give me that pen, please. Proszę, daj mi tamten długopis. Te obrazy nie są czarne. These paintings aren't black. These paintings aren't black. Te obrazy nie są czarne.
Czy te krzesła są wolne? Are these chairs free? Are these chairs free? Czy te krzesła są wolne? Nie. No, they aren't. No, they aren't. Nie. Czy tamte jabłka są świeże? Are those apples fresh? Are those apples fresh? Czy tamte jabłka są świeże? Bo one wyglądają źle. Because they look bad. Because they look bad. Bo wyglądają źle. Te dokumenty są bardzo ważne. These documents are very important. These documents are very important. Te dokumenty są bardzo ważne. Tamci ludzie nie są mili. Those people aren't nice. Those people aren't nice. Tamci ludzie nie są mili. Czy te kwiaty są dla mnie? Are these flowers for me? Are these flowers for me? Czy te kwiaty są dla mnie? Tak. Yes, they are. Yes, they are. Tak. Tamte rzeczy są także dla ciebie. Those things are also for you. Those things are also for you. Tamte rzeczy są także dla ciebie. Jak zwykle na zakończenie lekcji zachęcam Cię już teraz do tego, by w kolejnych dniach sięgnąć do podręcznika. Na stronie 28 znajdziesz część homework, czyli część z zadaniem domowym. Zachęcam do tego, by zrobić część vocabulary, przetłumaczyć słówka oraz zdania, sentences. Jak zwykle właściwy sposób zapisu po zrobionym homework. Zachęcam, by sobie sprawdzić, sięgnąć stronę wcześniej. Znajdziesz część Check Your Homework i sprawdzić sobie, czy właściwie zapisane są Twoje słówka, jak i zdania. A my widzimy się już w kolejnej lekcji. Do zobaczenia.